Może nie uwierzysz, ale kiedyś mieściłeś się właśnie tutaj.
But you used to fit right here. I'd hold you up and say to your mother, this kid's going to be the best kid in the world.
Unosiłem cię i mówiłem twojej matce, ten dzieciak będzie najlepszy na świecie. Ten dzieciak będzie lepszy niż ktokolwiek, kogo znałem.
This kid's going to be somebody better than anybody I ever knew.
Wyrosłeś na dobrego, wspaniałego człowieka.
You grew up good, wonderful.
To było niesamowite, każdy dzień był jak przywilej.
It was great just watching every day was like a privilege. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did.
Potem przyszedł czas, żebyś się usamodzielnił. Stawił czoła światu i zrobiłeś to, ale gdzieś po drodze zmieniłeś się.
But somewhere along the line, you changed. You stopped being you.
Przestałeś być sobą, pozwoliłeś ludziom wytykać cię palcami, mówić, że jesteś do niczego, a gdy zrobiło się ciężko, zacząłeś szukać kogoś do obwiniania, jak wielki cień.
You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. Let me tell you something you already know.
Powiem ci coś, co już wiesz. Świat to nie tylko słońce i tęcze.
The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it.
To bardzo podłe, okrutne miejsce i nie obchodzi mnie, jaki jesteś twardy, powali cię na kolana i będzie tam trzymać, jeśli na to pozwolisz. Ty, ja, ani nikt inny nie uderzy tak mocno jak życie.
You, me, or nobody is going to hit as hard as life.
Ale nie chodzi o to, jak mocno bijesz.
But it ain't about how hard you hit.
Chodzi o to, jak mocno możesz przyjąć cios, iść naprzód, ile możesz znieść i iść naprzód.
It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done.
Tak się zwycięża. Jeśli znasz swoją wartość, idź weź to, na co zasługujesz, ale musisz być gotów na przyjmowanie ciosów, a nie wytykać palcem, mówiąc, że nie dajesz rady przez niego, albo przez nią, albo kogokolwiek.
Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody.
Tchórze tak robią, a ty nie jesteś tchórzem, jesteś lepszy od tego.
Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Zawsze będę cię kochał bez względu na wszystko.
I'm always going to love you no matter what.
Bez względu na to, co się stanie.
No matter what happens.
Jesteś moim synem, jesteś moją krwią.
You're my son and you're my blood.
Jesteś najlepszą rzeczą w moim życiu.
You're the best thing in my life.
Ale dopóki nie zaczniesz wierzyć w siebie, nie będziesz miał życia.
Until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life.